Ładna kurwa tyrka.
Teraz jestem
Zerwali nego, zerwali nego.
Zerwali, odpierdalajcie.
Nie, nie, proszę, nie, proszę, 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 proszę,
Bakuś, na spokojnie.
Leży jeden pies.
Pikujcie.
Ładnie, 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 nie pikujemy, nie pikujemy.
Leży drugi pies.
Brawo, spokój.
Nie pikuj, Bakuś, nie pikuj.
Leży random.
<laughs> Nice, trzech Bakuś.
Ej, jakby to dostałem w rękę, mogę mówić. Jestem w dwie ręce.
Spokój, spokój.
Ja dostałem w lewe jądro, to trochę boli. Trochę
Kamil, spokój.
Cykają, cykają.
Trochę szczypie, ale mogę mówić. W lewe jądro.
Cykają na szefa piknąć.
Ej, czekaj, Bakuś.
Do ciebie potem nie, ciągle kręci, miga się, obiecuję, daję mniej. Taka aparatka z niej, chcę do ciebie potem nie, ciągle kręci, miga się, obiecuję, daję mniej. Taka aparatka z niej, do ciebie potem nie, ciągle kręci, miga się, obiecuję, daję mniej. Taka aparatka z niej, chcę do ciebie potem nie, ciągle kręci, miga się, obiecuję, daję mniej. Taka aparatka z niej cię poznałem, nie wodziłaś, był wieczór taki miły, zawieź mnie do domu, już nie mam na nic siły. Chcę iść do ciebie potem nie, ciągle kręci, miga się, obiecuję, daję mniej. Taka aparatka z niej, chcę do ciebie potem nie, ciągle kręci, miga się, obiecuję, daję mniej. Taka aparatka z niej, chcę do ciebie potem nie, ciągle kręci, miga się, obiecuję, daję mniej. Taka aparatka z niej, chcę do